Cześć, zaczynamy dzisiaj dzień spacerkiem i na pewno chciałabym dzisiaj, słuchajcie, z Mandziem trochę potrenować. Może zrobimy sobie troszkę trening odpuszczania, bo tutaj o ile o ludzi chodzi, to nie ma problemu, ale czasami mamy troszkę kłopot jeszcze z psami, więc sobie poćwiczymy. Pogoda jest boska, słuchajcie, i tak jak zawsze mówię, że nie lubię zimy, co jest faktycznie prawdą, wolę jednak te miesiące pośrednie, wiosnę i jesień. To naprawdę bardzo fajnie się spaceruje. Jest suchuteńko, nie jest ślisko, leży bardzo fajny, taki ubity już śnieg, także naprawdę bardzo fajnie. Mandzio. No, co tam, kochanie? Chodź, idziemy. Mandzio sobie tutaj pobryka przy okazji. Chodź, Mandziusiu. Lubię takie spacery, powiem wam szczerze. Takie totalnie luźne. Jest też taka godzina, gdzie no nie będziemy mieli za bardzo ludzi, więc będą jakieś pojedyncze jednostki. Może paru spacerowiczów gdzieś tam spotkamy, byśmy sobie wtedy faktycznie poćwiczyli to odpuszczanie. Nie, Mandzio? No tak, no super pies. Kto jest super psiak?
Ale mam dwie tabletki, to nawet nie ruszałam jej, bo
To już go sobie zapięłam, słuchajcie, bo trochę nam się zrobiło ruchu i też cała masa samochodów dookoła, więc wolałabym nie ryzykować, jednak wiecie, szczenior to szczenior, to dopiero 7 miesięcy i tak jestem z niego naprawdę bardzo mocno dumna, bo chłopak sobie naprawdę fajnie radzi, ale jednak wiecie, zawsze troszkę tego bezpieczeństwa nie zaszkodzi. Mando. Słuchajcie, zimowe szaleństwo w pełni. Nie wiem jak wasze psiaki, ja wiem, że niektóre nie za bardzo się dobrze czują w taką pogodę, <clears throat> ale Mandzio, jak widać, bardzo lubi śnieżek, także tutaj mamy o tyle fajnie, że możemy sobie ćwiczyć, możemy sobie trenować, możemy sobie bez problemu popracować. I zobaczcie, zablokowałam sobie psiaka i bez żadnego problemu, pomimo bodźców dookoła, Mandzio sobie radzi. Mando, okej, chodź. Super Mandzio. Patrzcie, jaki fajny bałwanek. Mandzio, nie bój się. Super pies. Ekstra. Super, wow. No słuchajcie, pierwszy bałwan w życiu Mandziusia. Wcześniej nie widział takiej konstrukcji. Super Mandzio! Super, jaki odważny psiak. Odważny mi się trafił psiaczek, nie? To trzeba przyznać. Mando, do mnie. Super! Wow! Ekstra! I tak powinno wyglądać, słuchajcie, przywołanie. To tak a propos. W ogóle to, co jeszcze chciałabym wam powiedzieć, doradzić, to jak macie szczenięta i nie tylko, nawet jeżeli to są dorosłe psy, jak najszybciej wychodźcie ze smaczków, nie? Jak uczymy czegoś nowego, ok, ale jak najszybciej wyłaźcie ze smaczków i przechodźcie na inną formę nagrody, bo po prostu jest łatwiej i nie jesteście potem zobligowani, nie boicie się, że kurde, zabrakło mi smaczków, nie wzięłam z domu i jest klops. Nie? Mandzio? Jaki jestem piękny. No. Mój kochany brodacz. Słuchajcie, wróciliśmy już po spacerku i po treningu. I ja się teraz zabiorę za rozpisywanie treningu chłopakom. Przede wszystkim Mandziusiowi. Tutaj mam bardzo fajny zeszyt. Myślę, że część z Was może już kojarzyć te zeszyciki. Mają bardzo fajne układy i arkusze do zapisywania też takiego codziennego życia z psem. Mają też naklejki, także też bardzo fajna opcja.
Dzisiaj, kochani, mamy spacer. Słuchajcie, przyszła do nas taka bardzo fajna, wielka paczucha. Zobaczcie. Od Ofiufiu. Teraz zobaczymy, co tutaj mamy fajnego. Patrzcie, ile dobra. Bardzo fajne jakościowo smaczki. W ogóle ta firma Kiwi Walker ma bardzo dobre produkty, nie tylko smaczki, ale też zabawki. Tej firmy nie mieliśmy okazji jeszcze testować, więc zobaczymy sobie, jak to wygląda, jak chłopakom zasmakuje.
Tutaj, kochani, miska spowalniająca od LickiMat. Ten model jest naprawdę bardzo fajny, szczególnie dla Jaskierka, bo troszkę dłużej zajmuje też wyjedzenie jedzonka pieskowi, dlatego że miska się rusza podczas jedzenia. Zobaczcie, że Mandzio już się tutaj dobiera. Mandziuś, zostaw jedzonko. To na później będzie. Zabawka z Kiwi Walker. Bardzo fajna. Do przeciągania z psem. Kolejne smaki od Kukas Cookies. Tutaj mamy kliker, zobaczcie jaki fajny. W ogóle nie wiem, czy macie doświadczenie z pracą z klikerem, ale szczególnie przy psach takich, które są ruchliwe, z którymi ćwiczymy jakieś rzeczy takie bardzo precyzyjne, szybkie, to kliker jest naprawdę nieocenioną rzeczą. Polecam naprawdę bardzo mocno. Tutaj, kochani, Dental Flakesy mamy do wypróbowania. Wcześniej z tej marki nie korzystaliśmy, także zobaczymy, jak nam to się sprawdzi. Typowo myślę pod kątem też kamienia nazębnego. Może być fajne, bo jednak chłopaki mają trochę tendencję do nabierania tego kamienia, szczególnie u Jaskierka. Tutaj, moi drodzy, już widzę, że mamy buliony. Bardzo lubimy, dlatego że często chłopakom nudzą się karmy suche i wtedy dolewam trochę bulionu i mamy możliwość po prostu dosmaczać w ten sposób jedzonko. Tu już zobaczymy, co mamy kolejnego. Tutaj mamy od Vaniampi krem. Bardzo fajny, słuchajcie. W ogóle te wszelkiego rodzaju kremy, kremiki jakieś, słuchajcie, takie pasty do smarowania. To jest naprawdę rewelacja pod kątem Lickmat i pod kątem też takiego rozładowania napięcia u psa.
Pod kątem też treningowym, jeżeli chcemy jakąś nagrodę tutaj, żeby wjechała. To jest naprawdę bardzo fajna opcja tych wszelkiego rodzaju past, jogurtów do smarowania nam bardzo, bardzo dużo na co dzień schodzi, także super. No i kochani, tutaj podstawa naszego życia, szczególnie dla Jaskierka, który jest typowym niuchaczem i bardzo często ma potrzebę węszenia, a niestety nie zawsze pogoda jest taka, żeby faktycznie takie bardzo długie spacery wjechały, czyli mata węchowa. Z mat korzystamy praktycznie na co dzień. Bardzo fajna opcja, jeżeli maty jeszcze u siebie w swoim psim zaopatrzeniu, że tak powiem, nie macie, to naprawdę polecam bardzo mocno, bo potrafi się przydać. I kochani, puzzle, które też bardzo lubimy. Fajne łamigłówki dla psa, takie trochę do ruszenia noskiem. Zobaczymy potem, jak to po rozpakowaniu wygląda, ale z tego co widzę jest o tyle fajne, że nie jest to ta wersja taka najprostsza, więc dla dorosłego psa szczególnie będzie bardzo, bardzo fajna. Także tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o unboxing. Tak, to jest wszystko. I zobaczcie, też pokażę Wam, jak te buliony wyglądają, bo tutaj już Konrad rozpakował. Bardzo fajne uzupełnienie do karmy. Te buliony też są bardzo fajne, słuchajcie, nie tylko jako taki dosmaczacz, ale można też robić z tego takie zamrożone kostki. I albo robimy sobie takie trochę suplocuksy, gdzie możemy tak naprawdę dodać do tego w proszku jakieś witaminy, jakieś suplementy i zamrozić, podawać psu. No i też na lato jako lody, takie pełnowartościowe i zdrowe. Więc to jest naprawdę bardzo też fajne. Co ty robisz? Słuchajcie, będziemy dzisiaj testować sobie zabawki interaktywne od Ofiufiu, które nam ostatnio przyszły. I zobaczcie, tutaj mamy taki fajną łamigłówkę, gdzie mamy do przesuwania elementy.
I użyjemy sobie do tej zabawy smaczków z Kiwi Walker z królika. Zobaczcie. Tu już oczywiście, zobaczcie, mam towarzystwo, jak zwykle. I to, co chciałam Wam pokazać, to zobaczcie, jakie świetne zamknięcie jest w tych smaczkach z Kiwi Walker. No takie mocno niecodzienne. Tutaj mamy taki dzyndzelek jak w normalnej puszce. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. I słuchajcie, zobaczcie, jak taka zabawa, jak taka aktywność wygląda. Psiaczek sobie musi tutaj poprzekręcać odpowiednie elementy, żeby dostać się do smaczków. I ja taką zabawę naprawdę polecam stosować u każdego psa. Wiadomo, że dobieramy sobie tutaj I idziemy na kolejny spacer. Pierwszy w tym tygodniu. Dzisiaj powinny być 4 psiaki. Pogoda jest boska. Także mam nadzieję, że wszystko nam się ładnie uda.